Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii drugiej z gry Farming Simulator 25. No i w dzisiejszym odcinku chciałem zająć się zbiorami jęczmienia za pomocą mojego nowego kombajnu, czyli tego oto Claasa Lexiona. No i poza odcinkiem sprzedam sobie ten mój kombajn marki Fendt i na jego miejsce zakupiłem sobie tego oto Lexiona. To jest ten mniejszy Lexion, jest jeszcze ten większy, ale ja kupiłem sobie tego mniejszego. Nawet Wam pokażę w sklepie tutaj jeszcze na szybko. O, to jest właśnie ten, plus jeszcze żniwiarka 10,8 metra. No i jeszcze tutaj dokupiłem sobie wózek na żniwiarkę, żeby ją transportować. Ok, no to możemy wsiąść do tego kombajnu, rozłożymy go sobie. No i przetestujemy go podczas żniw jęczmienia. Tutaj sobie też zostawię słomę, no bo poza odcinkiem sobie ją zbeluję za pomocą prasy stacjonarnej. Ale okej, no teraz sobie to zbierzemy, może być jeden poprzeczniak, może wyświetlimy sobie linię przejazdu. Ok, pojawiły nam się, więc możemy rozpocząć żniwa. Włączamy tutaj, opuścimy, aktywujemy sobie linię. No i tak jak mówiłem, poza odcinkiem wezmę sobie przyczepę samozbierającą, pozbieram tą słomę, no i zbeluję to za pomocą prasy stacjonarnej. Stwierdziłem, że zrobię to poza odcinkiem, no bo na odcinku ostatnio dość sporo pracowaliśmy tą prasą stacjonarną, więc tu sobie poza odcinkiem to zbiorę. Tu już jak widzicie słoneczniki bardzo ładnie rosną. No i też poza odcinkiem powiększę sobie tą zagrodę dla owiec, tak jak w poprzednim filmie o tym wspominałem, będę chciał hodować trochę więcej owiec oraz kóz. O, widzę, że tu mały omijak został, ale to nie szkodzi. Najwyżej później to poprawię. O, tu też kawałek zostało ominięte, ale to najwyżej później sobie to poprawię. Może ewentualnie w przyszłości sobie pole troszkę wyrównam w tym kierunku. Ale okej, wracając do tych owiec oraz kóz, no to będę chciał poświęcić fragment pola 29. Myślę, że mniej więcej chyba dotąd powiększę tą zagrodę. Tak sprawdzam sobie poza odcinkiem na innym save'ie, no to wtedy powstanie zagroda mniej więcej na 100 zwierząt, tak nieco ponad 100 zwierząt. Więc tak mniej więcej będę sobie hodował połowę owiec oraz połowę kóz, czyli tak w okolicach 50 owiec oraz 50 kóz. Bo ostatnio zakupiłem sobie też przędzalnię i teraz ta przędzalnia stoi nieużywana, no bo jest trochę mało tej wełny. Więc dlatego chcę powiększyć tą hodowlę owiec. No i też podobnie mleczarnia również. Tego mleka jest za mało, dlatego chcę powiększyć tą hodowlę. No ale szkoda, żeby te fabryki po prostu stały i nic nie robiły. Znaczy ta mleczarnia i tak przerabia mleko od bawołów. No ale przędzalnia na razie stoi i nic nie produkuje. Więc tu jak będę miał więcej wełny, no to oczywiście będzie ona przetwarzana. W przyszłości jeszcze może rozpocznę sobie tutaj uprawę bawełny. Kupię sobie kombajn do zbioru. No i będziemy przetwarzać bawełnę. O, tu widzę, że się ten przejazd kończy w tym miejscu, no to sobie dojedziemy tutaj do tej skały. No i tu pewnie nas jakoś po łuku powinno poprowadzić. O, w ten sposób widzę, że to poprowadziło.
No jestem ciekaw, jak ten kombajn sobie poradzi na takim górzystym polu, ale jak na razie radzi sobie bardzo dobrze. Okej, tu już sobie weźmiemy ten kolejny przejazd. No też poza odcinkiem skończyłem wycinkę tamtych drzew, które sadziłem jakiś czas temu obok mojego tartaku. No i teraz znowu będę wycinał sobie te drzewa tutaj obok tego pola. Akurat teraz trochę tam z góry wyciąłem kilka drzew, tak żeby nie jeździć po polu, ale teraz jak skoszę zboże, to już normalnie będę mógł tutaj od dołu wycinać te drzewa. To zobaczę, może tutaj sobie coś na wiosnę posieję, żeby po prostu nie jeździć po zasianym, chociaż ja i tak mam wyłączone niszczenie upraw. No ale to i tak sobie mogę coś na wiosnę zasiać na tym polu, nie wiem, może jakąś soję, może na przykład kukurydzę lub słoneczniki. Jeszcze zobaczę. No i będę mógł tutaj oczywiście kontynuować wycinkę tego lasu, żeby jeszcze bardziej powiększyć pole. Chociaż i tak fajny kawałek już udało się tu zrobić tego pola, powiększyć. No widzę, że ten przejazd tak dziwnie się kończy w tym miejscu, o. I tu jest kolejna linia przejazdu. A teraz nie wiem, czemu taki omijak został, no. W przyszłości oczywiście jak sobie to pole już powiększę, no to nie powinno być takich omijaków. To ewentualnie poza odcinkiem sobie już, jak skoszę całe zboże, to sobie poprawię. To omijaki podejrzewam, że powstają dlatego, że tutaj jest trochę krzywe pole. W przyszłości jak już będę sobie to powiększał, to postaram się w miarę równo to jakoś zrobić. No na razie po prostu jest takie pole. Może ewentualnie sobie podmaluję tutaj te fragmenty, gdzie zostały omijaki. No tu chyba też zostanie, a nie, tutaj zebrało. No ale powiem wam, że widok jest bardzo ładny. Wejdźmy sobie do kabiny, bo jeszcze wam nie pokazywałem tego kombajnu w środku. A prezentuje się on następująco. W ogóle zobaczcie, jak tutaj jest stromo na tej górce. Mam nadzieję, że ten kombajn mi się nie przewróci, ale nie powinien się przewrócić. Ale jest tutaj naprawdę bardzo strome pole. No a poza odcinkiem tu wyciąłem kilka drzew, jak widzicie, kilka pniaków tu jest. No nie wiem, czy sobie troszkę nie wygładzę tego terenu, a tu widzę, że kolejny omijak został. Podczas koszenia kukurydzy praktycznie w ogóle tu nie zostały omijaki, a tu jakoś ten GPS tak dziwnie się wygenerował. A to ewentualnie tam sobie mogę podmalować to. No i pewnie też delikatnie sobie wygładzę ten teren, żeby nie było aż takiego stromego zbocza tutaj. No i widzę, że tu po jednym okrążeniu będzie pełny zbiornik, to zaraz sobie to rozładujemy, tylko tutaj jeszcze przejedziemy ten pasek.
No a jeśli chodzi o kolejny odcinek, to w sumie jeszcze nie wiem, co będziemy robić, zobaczymy. Może na przykład wypożyczę sobie kombajn do zbiorów groszku i sobie zbiorę groszek, no bo na tym polu jednym, które sobie zakupiłem, tak się składa, że był już zasiany groszek, więc będę mógł go zebrać. Akurat jest on na polu 33, więc tutaj sobie go zbiorę. Poza odcinkiem tą pszenicę sobie zbiorę i powiększę tą zagrodę dla owiec i kóz. No później jak zbiorę groszek, no to tu sobie delikatnie jeszcze wyrównam teren, wygładzę, no i połączę sobie te dwa pola. No bo to będzie takie małe pole, więc no bez sensu, żeby było takie małe pole. Tylko po prostu sobie tutaj połączę, tutaj jeszcze założę taki kawałek. No i będzie takie jedno pole. Ok, no to możemy podjechać. Tu sobie zrobiłem taki zestaw z przyczepą. Więc akurat sobie to wysypiemy tu. A muszę chyba trochę bliżej podjechać. O, niech się tutaj to rozładuje. A w sumie jaki ten kombajn zbiornik? Zobaczymy. 13,5 tysiąca litrów. No to i tak nie był pełny zbiornik. Ale i tak trochę jęczmienia z tego pola powinno być. No tu widzę, że delikatnie krzywe jest pole, więc jak będę sobie tutaj na przykład łączył czy coś, no to może troszkę wyrównam tu trochę. Tutaj może sobie przejadę tym pługiem albo głęboszem z modów, żeby to wyrównać w tym kierunku. No tutaj nawet widać, jak się dokładnie przyjrzycie, w tym miejscu jest na przykład pasek jeszcze po kukurydzy też tutaj pracownik nie dosiał. No ale to sobie delikatnie jakoś będę mógł wyrównać. A tam gdzie zostały te omijaki, to mogę po prostu podmalować, żeby w przyszłości już nie zostawały takie kawałki ominięte. No więc może w kolejnym odcinku sobie ten groszek zbierzemy, to przy okazji wam pokażę, jak tą zagrodę powiększę. No niestety tutaj jest też coś takiego, że jeśli chcę powiększyć zagrodę, no to muszę sprzedać zwierzęta i sprzedać ten budynek oraz zagrodę i muszę od nowa go postawić. Szkoda, że nie ma takiej opcji, że nawet gdybym musiał sprzedać zwierzęta, żeby była taka opcja, zmodyfikuję zagrodę i wtedy automatycznie się sprzedaje to ogrodzenie, co jest i sobie stawiam od nowa, no ale niestety takiej opcji nie ma. A szkoda, no bo tutaj muszę sprzedać całą zagrodę razem z budynkiem i zwierzętami, no i muszę postawić ją od nowa. No to sobie postawię i będę miał już większe pastwisko, raczej w przyszłości nie będę już go powiększał, myślę, że tak w okolicach 100 zwierząt powinno wystarczyć. Tak w okolicach 50 owiec oraz 50 kóz. Bo tutaj jeszcze ta mleczarnia ma mleko od bawołów, w przędzalni też w przyszłości będzie bawełna do przetwarzania. Więc taka zagroda powinna wystarczyć.
A ten kombajn widzę bardzo fajnie się spisuje. No już kupiłem też go tak z myślą o przyszłości, żeby sobie zakupić jakieś większe pola. Teraz chyba będę chciał zakupić pole numer 2 i sobie to połączę z polem numer 1 i możliwe, że tutaj zrobię takie duże pole ryżowe. Oczywiście do uprawy ryżu długoziarnistego. No ale też na takim polu będzie można uprawiać inne rzeczy, na przykład jakiś rzepak, czy nawet jakieś zboże, tylko z tego co słyszałem, to po prostu się słoma nie pojawia na takim polu. No ale to i tak ja aż tak dużo słomy nie potrzebuję dla tych bawołów, więc na przykład takie pole jak tutaj wystarczy, czy któreś z tych mniejszych pól. To na takich polach będę mógł siać zboża dające słomę, żeby mieć wyściółkę dla bawołów. Natomiast na takich dużych, no to będę i tak uprawiał rzeczy na sprzedaż, jakieś po prostu pszenicę czy coś, żeby sprzedawać, czy przetwarzać ziarno. Czy na przykład ten ryż długoziarnisty. No a widzę, że to już żniwa idą znacznie szybciej niż tym kombajnem marki Fendt, więc bardzo fajnie, mam nadzieję, że długo mi posłuży ten kombajn. W sumie możliwe, że on będzie do końca serii, no bo w przyszłości dokupię sobie może na przykład tego John Deere'a dużego. No i będziemy mieli zestaw takich dwóch kombajnów, ten Claas Lexion oraz John Deere. Może ewentualnie w przyszłości wymienimy tego Claasa na Nexata, ale to pewnie już pod koniec serii ewentualnie, jak już będę miał te duże pola tutaj w centralnej części mapy, tutaj tu będzie można zrobić jedno, tutaj jakieś drugie, tutaj trzecie pole, tu będzie takie czwarte, więc może wtedy dopiero sobie kupię tego Nexata. No bo na razie jest to po prostu za duży i za drogi sprzęt. A też podejrzewam, że na takim polu górzystym raczej miałby on dość duże problemy, więc no raczej takie rozwiązanie pojawi się dopiero w przyszłości. I raczej możliwe, że pod koniec serii dopiero. No ale zobaczymy, jak będzie nam się to gospodarstwo rozwijać. No to mamy też słoneczniki, więc jesienią będę chciał sobie jeszcze dokupić przystawkę do kukurydzy i słoneczników, żeby to zebrać. No i teraz będę zbierał chyba na jakiś większy kultywator albo talerzówkę, no i kupię sobie też ten duży siewnik marki Amazone. Może jeszcze kupię jakiś ciągnik z kategorii dużych ciągników, na przykład tą Valtrę. No mam tego John Deere'a, który również da radę pracować z siewnikiem czy jakąś większą talerzówką. No ale może kupimy sobie jakiś kolejny duży ciągnik. No i w przyszłości pewnie zakupię też sobie pole numer 4 oraz to gospodarstwo, które tam jest. No i tam pewnie zawieziemy część tych większych maszyn, pewnie też ten kombajn zawiozę, jakąś większą talerzówkę, siewnik. Może też rozsiewacz nawozu. No i kilka ciągników, kilka tych większych, kilka tych średnich, ale tutaj zostawię sobie takie mniejsze, no bo tutaj będę się bardziej zajmował hodowlą tych zwierząt czy uprawą ryżu, a na te pola zawsze mogę sobie dojechać z tamtego gospodarstwa. Może w przyszłości tutaj jakimiś warzywami się zajmiemy, może buraki cukrowe. Zobaczymy też, co będzie na wyprzedażach. Jak nie, to po prostu sobie kupię kombajn do buraków cukrowych, no bo też jest to bardzo opłacalna uprawa. Też na pewno będę chciał kupić kombajn do bawełny, żeby przetwarzać tą bawełnę na tkaniny. Więc akurat tu przydadzą się takie mniejsze pola.
Czy w sumie nawet taka kukurydza czy słoneczniki też mogą być na takich mniejszych polach, czy ewentualnie jakaś łąka, żeby pozyskiwać siano dla moich bawołów albo kukurydza na kiszonkę. A może przejadę sobie teraz tego mijaka poprawię. O, zobaczcie, tutaj pod taką górę ten kombajn delikatnie ma problem, ale tutaj udało się podjechać. Postaram się wysypać tą słomę na ten pokos, żeby to od razu zebrać. A w przyszłości zobaczę, może tutaj delikatnie jeszcze będę poszerzał pole w tym kierunku, tylko najpierw będę musiał to przede wszystkim wygładzić jakoś, żeby nie było takie strome w tym miejscu. No ale to może sobie wtedy wygładzę i tam jeszcze powiększę pole bliżej tej drogi. Bo skoro tam jest mój teren, to warto z tego skorzystać, plus oczywiście można to drewno przetworzyć. Tam akurat wyciąłem takie jedno bardzo duże drzewo, które dało mi bardzo dużo drewna. A ten tartak przynosi naprawdę bardzo fajne zyski. Może w przyszłości kupię sobie cieślę, bo chyba cieśla to jest jako kolejna taka fabryka, która może przetwarzać te deski. Tak, tutaj mamy cieślę. Więc można sobie to dokupić, no bo na mapce amerykańskiej jest bednarz oraz cieśla, a tutaj mamy tylko cieślę, gdzie możemy przetwarzać dalej te rzeczy. Tu jest jeszcze ten duży tartak, ale ja go nie będę kupował, bo ten mój jest wystarczający. Ale tego cieśle można sobie kupić, żeby te deski oraz długie deski przetwarzać na meble. Wtedy można byłoby ustawić dystrybucję, natomiast belki można byłoby sprzedawać. No ale to jeszcze zobaczymy tutaj. Zobaczę, ile ten budynek kosztuje, to może go sobie później zakupię. O, tutaj już nam się zapełnił zbiornik. Liczyłem, że uda się dojechać do końca, ale to sobie teraz wysypiemy, troszkę wycofamy, żeby nie jeździć po zbożu. No i podjedziemy tym John Deere'em. Wysypiemy tutaj jęczmień na przyczepę. A pewnie tutaj będzie pełna przyczepa jeszcze trochę, więc bardzo fajnie będzie można to później sprzedać. No a tutaj, tak jak mówiłem, może sobie coś na wiosnę zasieję, jakąś soję może. Może słoneczniki też by mogły ładnie tutaj wyglądać. Ale to jeszcze zobaczę. Teraz będę miał tutaj dużo miejsca, żeby jeździć z tymi drzewami i je wycinać z tamtego miejsca, więc jeszcze tutaj pewnie pole będzie trochę większe na kolejny sezon. A to zobaczę, może słoneczniki sobie tu zasieję. Ale powiem wam, że ten kombajn się naprawdę bardzo fajnie spisuje. Tutaj już taki kawałek pola skosiliśmy. No i to był na pewno bardzo dobry zakup, jednak te żniwa będą szły znacznie szybciej niż tym kombajnem marki Fendt. Jak i też w tym kombajnie marki Fendt tak troszkę mnie delikatnie irytowało to, że on tak się, no, tak dostosował do terenu. On tak się wyginał czasami śmiesznie. No bo oczywiście jest to specjalny taki kombajn do terenów górzystych, ale jednak ja wolę taki klasyczny kombajn, co normalnie sobie jedzie, bo czasami ten Fendt miał tak śmiesznie wysoko podniesiony ten tył.
Zresztą jeśli oglądaliście odcinki, no to widzieliście, że on był tak specjalnie zrobiony, że się dostosowuje do terenu, tylko nieraz ten tył był strasznie mocno podniesiony. Albo nieraz praktycznie przy samej ziemi on był, więc tutaj sobie zdecydowałem, że zrobię taką wymianę. No a też już stwierdziłem, że mamy kolejne nowe pola, więc przydałby mi się większy kombajn, żeby szybciej te żniwa robić. Szkoda, że w sumie tu nie mamy do wyboru tej wersji tego Masaja oraz Fendta zwykłej oraz tej, co się dostosowuje do terenu. No bo na przykład w 17 był Masaj taki zwykły, ten, który normalnie jak kosił, tak jak ten kombajn, on się jakoś tak nie wyginał śmiesznie. A tutaj dostaliśmy takiego do terenów górzystych, który się specjalnie dostosowuje do terenu. Znaczy na pewno jest to ciekawa rzecz, ale jednak ja wolę, jak tak kombajn sobie normalnie jedzie. O, w ten sposób. No, tu pod górkę delikatnie zwolnił, ale i tak radzi sobie bardzo dobrze. Ale i tak chyba nie wiem, czy w przyszłości sobie delikatnie nie wygładzę tego pola, żeby tutaj nie było aż takiego stromego zbocza. Chociaż zobaczymy, ile na to pieniędzy pójdzie. Na razie ten kombajn sobie bardzo dobrze radzi. Ale pewnie tamtą górkę trochę jeszcze wygładzę, żeby sobie tam powiększyć pole. A to dopiero jak wytnę te drzewa, jednak trochę czasu jeszcze zajmie ta wycinka. Tutaj jeszcze jest kawał lasu do wycięcia. No i też oczywiście będę mógł na tym zarobić ogromne pieniądze. Już teraz zarobiłem bardzo dużo pieniędzy z tego tartaku. Właśnie między innymi dzięki temu mogłem sobie zakupić ten kombajn czy wiele innych sprzętów. Więc to był bardzo dobry pomysł, żeby zakupić to pole z tym lasem, bo tak początkowo myślałem, żeby go nie kupować. No bo patrzyłem tak, że jest duży las, ale stwierdziłem, że sobie go będę wycinał. Też fajny dojazd jest do mojego tartaku. Więc sobie wytnę ten las i za te pieniądze będę mógł sobie fajnie rozwinąć gospodarstwo. Okej, ale myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Resztę tutaj dokończę sobie poza odcinkiem, a jeżeli ten film Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja dziękuję Wam za oglądanie i cześć.